Panowie, no to żebyśmy sobie połowili, sześć dni przed nami.
Siemanko.
Siemanko wszystkim. Ten kurde topless idzie.
<laughs> Cieplutko mamy tutaj pogodę, siemano wariaty.
Słuchajcie, sześć dni przed nami rzeka, więc życzcie nam, żebyśmy połowili, ja wam też życzę.
Tak jest. Zdró- no ja też wam życzę, żebyście połowili.
Ach.
I zdrówko.
Jak na razie przyjechaliśmy w nocy, jeden odjazd białego był nad ranem, ale spinka stracił rybę.
Tak, tak, tak.
Mogła to być jedyna ryba.
Spierdzielił, no co zrobisz? No nic nie zrobisz.
Słuchajcie, no ale zobaczymy. Jak widać, wędki w wodzie. Byliśmy teraz w sklepie na zakupach.
To jest dopiero, jakby nie była,
Rozwinęliśmy się. Później wam troszkę pokażemy, bo no.
jakby nie było, to dopiero była pierwsza noc i to taka nie do końca noc, bo my o drugiej to byliśmy rozwinięci dopiero, tak?
Tak, bo w nocy przyjechaliśmy, to nie liczymy tego wcale. Dopiero tak naprawdę byliśmy, zrobiliśmy sobie zakupy. Teraz przerzucimy wędki, ja, ja będę macał fiderkiem. Łukasz trochę chodzi na spinning.
Branie jak zwykle wypracowaliśmy na orzeszka tygrysiego. Dwa orzechy nasze, tak.
Dwa orzechy założyłeś? No.
I to takie bomby. Pierwszy raz takie duże założyłem i może to też być ta przyczyna.
A ja założyłem jeden duży.
A ja dwie takie bomby, a nigdy takich nie zakładałem. Takich, aż takich dużych.
Dobra, co? Za kawałek się odezwiemy, my się bierzemy tu.
Tęskniliście za nami, powiedzta. Nie? Bo nie słyszę.
Nie.
<laughs> Nie słyszę.
No ten powiedział, że nie.
<laughs> A, nie.
Nareszcie coś się ruszyło. Leszczyk?
Nie wiem, czy to... Nie.
Leszcz.
Lew?
No jak nie?
Łopata! <laughs> Na chama go.
No i masz, kurwa, twoje na chama. I nie ma. A jest. Myślałem, że już się spiął.
Co ty tam idziesz?
No stałem z tej strony, masz.
To podbierz mnie już go. Cię go nakieruję.
Dobra, mamy go.
Pierdzieliłem go. A, ta, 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 ta.
Co to jest, kurwa? To nie zgodowy?
To nie to, to, to kurwa riba, riba, riba!
Chcesz go zważyć?
Nie.
A zdjęcie?
Nie.
Na social media?
Nie.
Ale jak na leszcza, jak go oceniasz?
Na leszcza oceniam go, żeby był kotletowy taki ładny, ładny leszczyk.
No. Nie no, na leszcza to biały.
To jest kawał leszcza.
Ma ten? On jest po tarle czy przed?
Nie. Jeszcze nie.
Co ma?
Nic nie ma.
No ale po łuskach, dotknij go. Szorstki?
Nie. Co ty, zero.
Śluz ma? No to już jest po tarle, ale gruby strasznie.
Mhm.
Dobra. Smażymy go?
A ta baba krzy...
Zrobić ci zdjęcie?
krzyczała ta baba, że jeszcze nie odpalone ognisko, jeszcze nie zagasło.
Dobra, zrobiłem ci chyba zdjęcie. Tak mi się wydawało.
A przelizać go?
Przelizać?
<laughs> Nie będę go lizał. <laughs> Mogę go tak?
Ale gratuluję ci, pierwsza ryba. Ty jak na razie, ty słuchaj, w nocy miałeś odjazd na dwie, dwa orzechy duże tygrysie.
Mogę go tak?
Jak?
O tak?
No to zobaczymy w komentarzach, co powiedzą, czy możesz.
<laughs>
Czy mogłeś.
Nie będę kusił lot. Kulturalny. Idź chuju!
<laughs> Brudny.
Brudno, obślizgły. Patrz.
Gratuluję.
Dziękuję za pomoc.
Ty, to jakiś deszcz jakby szedł, co?
Możliwe, tak, bo jakiś wiatr się zrywa straszny. Mordeczki, tylko tak po cichu, bo on nie widzi teraz, że nagrywam. Zobaczcie, jak on sobie skupiony prowadzi sobie przynętę, teraz na spinning sobie mówi trochę porzuca. Zauważył, to już nie będzie to samo. Widział na pewno. Ale tak dziwnie, taki, taki skupiony w tą wędkę jedną. Ja killer bierze coś?
O, to każde dotknięcie będzie czuł.
<laughs> Widzicie.
Ta, bierze.
Więc tak to wygląda. Tutaj wędeczki stoją. Pyk, dwie. Pyk, kolejne dwie. Jeden leszczyk był, widzieliście, pokazane. A my próbujemy dalej, co? Rzeka ładnie wygląda. Elegancko. Tego. Wieczór się zbliża. Mamy nadzieję, że coś, coś zaczyna, zacznie się dziać.
No ty żeś z tego sądzacza złap leszcza.
Leszcza, no leszcza, no to widzieli, że złowiłem leszcza. Ale mówię, coś się zacznie dziać takiego, wiesz.
Cieszysz się? A ja słyszałem! O!
Ładna?
No nie wiem, wiesz, na razie...
Ale karp?
No chyba tak. Odjazd był. I patrzę ten.
Łukasza!
Mówię, nie umie, ale patrzę ten lata.
Nie, ja usłyszałem.
Nie karp, brzana.
Brzana.
Sum.
Brzana.
Sum.
Sumik na orzechy?
No.
No, widzisz, to biały wczoraj też mógł mieć sumika. Teraz.
Masz kamerę?
No, na orzechy. A to sumik. Usłyszałeś?
Ja nawet z wodzie trochę tych biegłem, bo lałem.
A co ty robiłeś?
Myślałem, że to karp.
Ja usłyszałem rolkę tylko.
Ja też.
Dobra, no ale jest druga ryba.
A wy
Pierwsza...
Daj buzi.
złapaliście coś?
Leszcza biały. <laughs> Ja? A za co ja?
Daj.
Za co ja?
A ty mnie kręcisz.
No nie jest to jakiś duży, ale
Ale ryba.
Czemu tu nic nie ma?
jest sił.
Przepraszam.
Ale no, zobacz, widzisz biały, to ty też mogłeś mieć sumę. To teraz już potwierdziło to.
Tylko wiesz, jakiego ja miałem?
Patrz, a co ma w brzuchu?
No, ma miękki brzuch.
Wiesz, jakiego miałem? Weź po...
Dwa metry, no ty to miałeś dwa metry na bank.
Takiego...
Ten, co ci w nocy poszedł. Nie wiem, czy nie większego miałeś.
O tak! O tak!
No weź, bo wpadnę, debilu!
Przyniosłeś namiot sobie?
No jest tam na... nie w tą stronę.
What? Ło. Łukasza?
Nie. Tam na płytkiej tej wyspie. To nic dużego. Kurwa. Jak idzie. Dobra.
Jest.
Ile ma?
Nie widać?
dziesięć sto.
Z workiem?
Nie, bez worka.
No,
jedenaście i pół ma. Z workiem.
no to dziesięć i pół.
A to, a nie...
Kilogram.
No to kilo, no to dziesięć i pół, no to dobra.
No kilo odejmujemy. Nawet on ma niecałe kilo, jak go ważyliśmy.
No to dobra. To jest.
Powiedziałem, że koło dychy.
Gratulacje.
I to biały mnie zbił z tropu, że nie, nie ma dychy.
No mi się tylko ośmiu tak zdarza.
<laughs> No fajny, fajny. W końcu jest.
O, co ty tak przyciemniony bardzo?
A, musisz rozjaśnić.
O.
Widzicie, on ma wysypkę tarłową i on normalnie cieknie mleczem już. Więc one są na tarło, się szykują. Dlatego nam jest tak ciężko złapać karpia.
Się.
One lada moment będą na tarle albo już są na tarle. Widzisz, Łukasz, zobacz, mlecz cieknie.
Ehe. O, nawet tu można pokazać, o.
No niestety, dobra. Wypuszczamy go. dziesięć i pół kilo, cztery T. Yy, cztery kukurydze. Łukasz, no białego sobie tutaj. O! Jak się załapał powietrza, zobacz.
Aż bąble jakie poszły, no. Idzie.
O. Zaczepił się.
Ja go chciałem przytrzymać, specjalnie mu podniosłem.
Tak, tak. A.
Ale mlecz.
Ładny. Idzie znów z powrotem tam. Poszedł. Gratule.
Ja też gratulacje, Sebastianie.
Congratulations.
Dzięki.
<laughs>
Dzięki, się łowi się umie, tak?
Szpermą żem se ułożył.
<laughs> Szperu. Ja też nie tak.
Wędki przerzucone. Woda nam się grzeje. Zgadnijcie, do czego ta woda się tu grzeje. I piszcie w komentarzu, po co się grzeje woda. Już jest ciepła. Biały robi kanapki z dżemem i z jabłkiem.
Tak jest. Taki oto mamy dżemik.
Poka.
To chyba będzie ten. To truskawkowy, czy tu mam...
Truskawkowy, no.
Mm.
Przepis na dżemik znajdziecie na TikToku u nas.
No. Mm. Mm. Mm.
A jabłka to zbieraliśmy teraz, jest wysyp. W międzyczasie ja wiążę P V-ki jak na razie.
Nic nie
Nie chce mi się tego robić, ale pokażę wam. Zobaczcie, orzech tygrysi fermentowany, kukurydza fermentowana. Jak na razie wszystkie ryby zostały złowione. I tutaj kurwa nie wiem, co się dzieje. Leszcze łowiliśmy na pelet jeszcze, no nie?
Tak.
Ale tak, sum Łukasz, orzech tygrysi fermentowany. Twój odjazd w nocy, orzech tygrysi fermentowany.
Orzech.
Rano dzisiaj wyprowadziło ci na co?
Na orzecha.
Orzech tygrysi fermentowany.
Branie u ciebie było...
To jedno, orzech tygrysi, tak.
Co? Orzech tygrysi.
Ale złap...
Karp był też właśnie na naszą kukurydzę. Też ferment.
Na kukurydzę fermentowaną, tak. Dobrze? Fermentowaną, dobrze mówię.
Tak, wszystko, wszystko było ten.
Łukasz poszedł tam, teraz jest.
O, rzuca na spinning. Wczoraj złapał szczupaka ponoć pięćdziesiąt centymetrów.
Coś tam było widać na tym.
Ale kurz z ulicy poleciał. Widzieliście tę chmurę? A my dzisiaj robimy sobie dzień bez alko. Może nie tak całkiem, bo już po drinie walnęliśmy, bo żeby w krew we-, wszedł. Ale dzisiaj nie pijemy wieczorem. Tylko teraz po drinie, żeby zacząć żyć. I łowimy. Zjemy teraz po kanapce i bierzemy się za łowienie. Karpia wyjąłem tutaj spod tego drzewa, tu co zawsze. I dzisiaj tu dołączam jedną wędkę. A biały miał branie tam pod drzewem, więc tak jak zawsze. Wszystko spod brzegu. W toni nic na razie.
Kurwa no.
Bo! <laughs>
A ja już mówię jedzie, mówię ja. I chuja robię.
Przyszliśmy zobaczyć twoją miejscówkę, taktykę i w ogóle.
To jest wybranie?
No bo mi raz kliknęło wcześniej.
<laughs>
I teraz mówię chyba jedzie.
Jedna wędka pod jednymi krzakami.
Ale przerzucił, widzisz?
Tak, no. Druga wędka pod... nie pod krzak. Ale tu drzewo jest!
O kurde.
Aha. No. No.
Złamało się drzewo. O!
Jak mnie coś weźmie większego z tej wędki, jak pójdzie tam, to będę...
A to tutaj, o to drzewo było, tu.
Tak?
No.
Ale co, jest ślad?
O zobacz, o już chuj, była ta.
Wiewiórka?
Nie wiewiórka, tylko jaszczurka, no.
Jaszczurka. Wcześniej też widziałem wiewiórkę.
Będzie miał problemach.
Biegała u nas.
No co, no taktyka jest taka, że to mam na trzy kukurydzki, a to mam na dwa orzeszki. I tutaj wczoraj przez północy nie przespałem, bo mnie coś cały czas pykało.
To trzeba było zaciąć.
<laughs> Nie zaczynam.
Obudziłem się rano, chciałem przerzucić, ale patrzę, pusty włos, nic nie było.
To na pusty, dlatego pikało. Za lekki był.
Ale ten już mnie, kurczę, zawiodłem się. Już.
I o tu przyniosłem wędkę, zobaczcie w jakie miejsce.
<laughs> Jaka busola.
P V A.
Takie o. Miejscóweczka taka. Elegancka. Karpiowa.
Czy tu będzie karp? Zobaczymy.
To się okaże, wyjdzie w praniu.
Gorsze chyba nawet będzie jeszcze wyholować stąd rybę, no nie?
Ehe.
No ale aby mi się udało wypracować branie, a później będziemy się martwić.
Tak jest. Ładne miejsce takie. W drzewkach. Tu drzewo, o. Tu następne drzewko. Elegancko. I czekamy na rybę.
A zerkniesz tam, czy działa?
Ehe. Jest rybka. Sebek, Sebka nie ma. Poszedł porzucać na spinning. Szczupaka złowił, bo krzyczał. A ja tutaj o, na fiderka leszczyka takiego ładnego. Pyk. Coś się zaczyna dziać. Ładna łopata. Poszedł.
Z tym dużym idzie?
<laughs> No mówię, kurwa, nie wiadomo.
Nie, ja wiedziałem, że leszcz już po braniu. Ale jaki ty! Tak? Duży? <laughs> Spory, no nie?
Ehe, jak na leszcza, no. To tamten był jeszcze większy.
Co wyjąłeś?
Aha.
No, to gratuluję.
A może i nie. <laughs>
Uff, kurwa, śmierdziuchu ty.
No i to jest leszcz.
Dobra, nie pokazuję go, bo...
To jest lechor. To spławik, no fajna zabawa by była z nimi.
No!
No spławik by było zajebiście. Poszedł.
Ty, no kawał leszcza, no nie?
No, bez kitu. Ładne te leszcze tutaj. <laughs> Wędkarz on nie lubi.
Powąchaj to.
<laughs> Krzywi się.
To one to jebią strasznie leszcze, no nie?
Tak, tak, tak. Ble.
Karpie tak nie capią.
Jak dzisiaj mówimy sobie z białym, posiedzimy sobie trochę dłużej z fiderkami czy coś,
Pobawimy się. Pobawimy się z leszczami, tak.
to nam kurczę leszcze nie biorą.
To tutaj nie ma leszczy, tak, dzisiaj akurat, no. Coś tam jakieś pojedyncze tam jakieś są dziubnięcia, ale nie to. Nie, to nie jest to, co myśleliśmy, że będzie, tak?
Tak.
Że się posiedzimy sobie, pobawimy, pociągniemy chociaż tych leszczy, nagramy trochę materiału.
Ale jest słabo.
<laughs> No ale jest bardzo słabo, no.
Bardzo słabo. Mamy po, zakładane po jednym pelecie czternaście milimetrów. Ja miałem przed chwilą dwa przecinek osiem milimetrów. No nie, nie łowimy, nie zakładamy już tak, tak naprawdę, nie wiem, jeden przecinek osiem milimetrów, no bez przesady.
No gdzie?
Ale to na jeden przecinek czternaście milimetrów to też powinno się dziać.
No.
Przerzucamy co chwilę i...
I nic, no nic.
i słabo. <laughs> No zobaczymy.
Po jednym takim, po jednej takiej łopacie złapaliśmy to.
No ale to też ja wyjąłem ją na karpiówkę, a ty wcześniej.
No. A
No ale co, no jeszcze posiedzimy trochę. Czy idziesz już spać?
zobaczymy. No jeszcze chwilę mogę posiedzieć.
No już spać by poszedł, już by spać poszedł. Nie, jeszcze chwilę posiedzimy, zobaczymy.